Teraz zostanie przedstawiona Państwu edycja odcinka referencyjnego. Po zaznaczeniu wybranego odcinka referencyjnego możemy edytować jego geometrię w dowolny sposób. Gdy odcinek jest w trybie edycji, ukazują się na odcinku żółte kwadraty, które są wierzchołkami odcinka referencyjnego. Kwadraty żółte transparentne wskazują środek odcinka pomiędzy wierzchołkami. Po przesunięciu transparentnego kwadratu pojawia się nowy wierzchołek odcinka referencyjnego, dla którego utworzone zostały nowe kwadraty transparentne, czyli ERGO wyznacza nowe środki odcinków pomiędzy wierzchołkami i tym samym daje możliwość wykonania kolejnego podziału. Edycja geometrii zostaje zakończona po zaakceptowaniu zmian geometrii przez okno atrybutów podstawowych.
Dziękuję Państwu za uwagę. Jeśli są Państwo zainteresowani naszym produktem bądź chcą otrzymać dodatkowe informacje, prosimy o kontakt. Zapraszamy na naszą stronę internetową w w w kropka geopolis kropka p l.